Się męczyłem, chciałem pomóc swojej drużynie, przygotowałem się najlepiej, jak potrafiłem, ale całe zawody się męczyłem, to nie była walka z zawodnikami, tylko z motocyklem i do ostatniego biegu, no nie pojechałem w dominowanych, bo już tak byłem, no nie mogłem już ujechać na tym motocyklu, no. Na ostatni bieg założyliśmy najlepsze przełożenie, już fajnie się jechało, <laughs> ale końcówka już była słaba, więc poprosiłem trenera, żeby naprawdę ktoś w 100% mógł pojechać, a ja no niestety musiałem już dać sobie spokój.
W pierwszym meczu rundy zasadniczej pojechałeś początek zawodów znakomicie. Ten tor dzisiaj był zdecydowanie chyba inny niż podczas tego meczu.
W Gorzowie. Tak, był inny. Był na pewno dobry do jazdy, chociaż na początku też wyglądał średnio. Start był bardzo przyczepny, no ale dało radę jechać, no trzeba było się tylko pilnować, widać, bo czasami były problemy, nawet gospodarze tutaj się męczyli, ale skończyliśmy cało zdrowo. Fajnie, że 5 punktów, bo nie jest to tragedia, co prawda końcówka słaba z naszej strony, ale cały czas pilnowaliśmy dystans. Ja bardzo dziękuję swoim kolegom z drużyny, bo naprawdę pojechali fajnie i naprawdę na poziomie.
No właśnie, ten plan minimum, trener Cieślak mówił, to jest te 42 punkty i są te 42 punkty.
No dokładnie, no najgorszy, najwięcej punktów to jest właśnie to 10, no nie? No i udało się, że jest 5. A może się uda jeszcze coś, że będzie mniej. Zobaczymy.
Janusz, powiedz, rewanż już w niedzielę. Jakieś specjalne przygotowania, treningi, bo chyba pierwszy raz w sezonie możecie się spotkać już wszyscy razem, bo nikt już nie jedzie żadnych zawodów.
No dokładnie tak. Może nie będziemy nic kombinować, tylko po prostu razem siądziemy na treningach, pojeździmy, ustalimy coś z trenerem, jakąś strategię i po prostu będziemy starali się jak najlepiej przygotować do tych zawodów, pojechać na całego i mieć oczywiście dobry sprzęt w tym dniu ostatnim.
No właśnie, ostatnio rozmawiałem z panią prezes, powiedziała, że ona nie wywiera na was jakiejś presji, miał być ten finał, jesteśmy w finale i chyba można podejść tak lekko na luzie i powalczyć tak dobrze, jak to robicie na własnym torze.
No dokładnie tak. Tak naprawdę z naszej strony nie ma jakiejś wielkiej presji, po prostu my sami chcemy dobrze pojechać. No i to jest fajne, że sami zawodnicy czy jakoś z klubu nie czujemy jakiejś tam wielkiej presji, po prostu my sami chcemy pojechać. Oczywiście też, żeby kibice byli zadowoleni i tak dalej, także miejmy nadzieję, że to, co walczymy, że też kibiców usatysfakcjonuje.
Dla ciebie najważniejsze jest oczywiście to, żeby wygrać to spotkanie, no przynajmniej 5 punktami, bo tyle nam wystarczy do awansu i żeby ten mecz się odbył.
No tak, fajnie by było, żeby się odbył, żeby to było planowo. Jak nie, no to no trudno.
Say about this meeting? I think it was bad for you.
It wasn't good. I couldn't really get the speed, and I felt I tried so hard as I could, but it wasn't really, really working. The bikes was okay, but still felt that I missed that little bit of luck to get through, if you understand. But we'll be better.
But it wasn't not good only today. You have a bad form at the end of the season. What could you say about it? What happened with you?
I won't say I had a bad form in the end of the season. I had a bad meeting in Gorican last week, but today I fight it, and I also did that in Gorican, but nothing is working. But I'm doing everything I can, and then you can't expect more.
Are you starting to prepare for next season? Big challenge for you. You're coming back to Grand Prix. What can you say about that?
It's really exciting for me, and I'm looking forward to next season. A lot of preparations, but again, I'm not going to make too much different like I do now. I'm just gonna try my best and try to enjoy it. Not put too much pressure on myself, and hopefully it will be okay.
Honestly, what was the key point to score this season like today for you? What was the key point for this season for you?
I have this question many times now. I don't think there's one thing in particular. It's many things. Many things I did different. Last year was pretty good as well, many times. So I sort of knew what I was doing right and tried to work out from that, and just finish off where I left when the season started, and it's been good. And of course you need a little bit of luck as well, with right engines. I have some good engines now, and everything seems to be working really good. I have some good people to help me out with my mechanics and tune and everything. So things is just working good, and it's nice when things like that happen. But again, everyone know how quickly things can change in Speedway, and it's about keeping focus, and still do everything you can do to improve, and hopefully I can keep going like this in the future as well.
That's a big challenge to keep the form on the high level, isn't it?
Yeah, it is. But again, I sort of made a breakthrough now, and I proved to myself I can do it, and of course it gives me a lot of confidence. Before I never really knew if it was possible to have a complete season like this. But now I proved to myself that I can actually do it. So it should be possible.
Okay, thanks so much.
Thank you.
What about your last hit? Some say that you drop off the line.
I didn't see that, no.
Kilka słów na temat tego meczu. Wyglądałeś dzisiaj dobrze, szczególnie pod koniec zawodów.
No, był trochę problem, bo długo czasu nie jeździliśmy tutaj na tym torze. Oczywiście ostatni mecz był tutaj z Zieloną Górą. W międzyczasie byliśmy w domu i po prostu jak przyjechaliśmy tutaj, pogoda nam nie pozwoliła takiego porządnego treningu, także mieliśmy takie treningi na ratę przed zawodami, ale to jest taki trening, żeby po prostu wszystko posprawdził, bo oczywiście pogoda się bardzo zmieniła i ostatni mecz tutaj było prawie 20 stopni, a teraz 3 stopnie, także 4, nie? I to jest duża różnica u samym dopasowaniu silnika. I ja też miałem problemy pierwsze dwa biegach, <laughs> także cieszę się, że w końcu wygraliśmy, nie wygraliśmy dużo, ale to jest wygrana w domu. Może dobrze, bo tak jak powiedziałem po Zielonej Góry, daje nam to determinację dalej, a nie taki spokój i luz, nie? Trzeba iść po prostu tam, podchodzić do mecza, jakby rozpoczynali od zera i no, żeby się udało.
Ostatni raz w Tarnowie nie pojechałeś najlepiej. Czy teraz spodziewasz się, że będzie korzystniej dla ciebie?
Ostatnio w Tarnowie w ogóle nie pojechałem, bo <laughs> niestety sprzęt mi zawiódł i się zepsuł. Także miałem 2-0, nic nie mogłem na to poradzić, ale teraz wszystko jest przygotowane dobrze i szczęście potrzebuję, może nic się nie zepsuło i będzie dobrze.
A tak osobiście lubisz ten tor w Tarnowie?
Bardzo lubię ten tor, jest bardzo ładny i wszystko, także nie ma co.
Awansowałeś do Grand Prix, jak się z tym czujesz? Jesteś przygotowany pod tym względem do przyszłego roku już?
Jest to bardzo, bardzo dobra wiadomość dla mnie i dla mojego ciała, bardzo dobrze się czuję z tym i damy takiego poweru do przodu, żeby zrobił jak najwięcej.
Stal Gorzów pokonała Tauron Azoty Tarnów 5 punktami. Jak oceniasz ten mecz na gorzowskim torze?
No na pewno był wyrównany i myślę, że kilka było biegów, które mogły się podobać kibicom. No, myślę, że jest to do 5 punktów, jest do odrobienia, ale wiadomo, Gorzowianie będą chcieli ją utrzymać i trochę pewnie też powiększyć w Tarnowie, ale no, my damy z siebie wszystko i mam nadzieję, że rozegra się wszystko na torze, a nie poza nim.
Jak oceniasz swój występ w dzisiejszym meczu?
Szczerze mówiąc, no było w kratkę, bo jednak było dwa bonus, był 0, było później trójeczka, później w 14 znowu 0, więc no tak w kratkę, ale myślę, że doszedłem tam do jakiegoś porozumienia z motocyklami, z silnikami. Jest troszkę lepiej i też cieszę się z tego, że kilka punktów ważnych, myślę, dołożyłem w finale, a cały sezon no, był marny i trzeba to szczerze przyznać, ale jestem zadowolony z tego, że pomogłem dzisiaj drużynie.